Czołem drużyna, tu Pench, witam wszystkich w moim retrokoncie i w kolejnym odcinku, w którym postaram się pokazać Wam, czy warto zakupić taki oto kabelek. A jest to kabel sygnałowy scart RGB do konsoli Sega Mega Drive 1, zakupiony w całkiem dobrej cenie na AliExpress. A dlaczego planuję pokazać Wam zwykły kabelek? Ano dlatego, że o dobre jakościowo kable do retro sprzętów coraz trudniej, a jak się trafią, to są drogie. Do tego w zalewie taniego badziewia, które niby wysyła sygnał RGB, a w rzeczywistości to nie za bardzo jednak to robi, ten przy cenie 56 zł, jeżeli tylko okaże się w porządku, naprawdę mega okazją być może. I żeby była jasność, na chwilę obecną nie wiem, czy to dobry jest kabel i czy dobrej jakości sygnał przesyła. Tak, jeszcze go nie testowałem i to będzie reakcja na żywo. Zatem odcinek ten to nie pokazanie bubla palcem, a raczej nadzieja na zakup czegoś dobrego. Tak, nadzieję wielkie w nim pokładam. Szczerze. Zatem jeżeli też chcielibyście przekonać się, czy warto w taki kabelek zainwestować, zapraszam do obejrzenia odcinka i pamiętaj, nie bądź sknera, za poszukiwanie okazji daj suba, łapkę i komentarz napisz. Już teraz. Od razu szybkie info, kabel ten będę porównał do dobrego kabla scart RGB, który jakiś czas temu wykonał dla mnie DFU, a który jakościowo to po prostu kosa jest, no ale kosztował mnie grubo ponad 100 zł. Zatem porównanie zaczniemy od zewnętrza, czyli jak to się prezentuje tak w łapach. No dobrze, słuchajcie, zaczynamy porównanie. Zatem to jest mój kabel od DFU, a tu jest kabel ten z AliExpress, który kupiłem. Pierwsza rzecz, jaką można uważyć, to ten kabel jest grubszy od tego od DFU. O czym to świadczy? W sumie o niczym, to znaczy, bo wiecie, to jaki kabel jest w środku, wiadomo, im grubszy, tym większe prawdopodobieństwo, że jest lepsza izolacja tych żył, które idą w środku i tak dalej. Natomiast wcale nie musi tak być. Ten może mieć po prostu więcej izolacji zewnętrznej i to tyle. Natomiast jest grubszy i tak to właśnie wygląda. Chociaż moje przypuszczenia co do jego grubości takiej są inne, ale o tym za moment. Także kabel jest grubszy. Długości nie porównuję, bo długość to jest sprawa indywidualna. Ten jest wystarczający, jeżeli chodzi o długość. Nie będziecie narzekać. Teraz tak, same wtyki. Wtyki, mój jest podpisany, to nieważne. Wtyki są dokładnie takie same. To nie ma nic pozłacanych końcówek i tak dalej, różnych szmerubajerów. Po prostu jest jak jest. Wszystkie piny są, prawda, w tym chińskim i tym od DFU obsadzone, natomiast w złączu, we wtyczce. Natomiast to niczym nie świadczy, bo nie wszystkie w środku są podłączone, rzecz jasna. Ale często zdarza się tak, że w chińskich tanich takich kablach też są wszystkie tutaj piny we wtyczce, a w środku tylko kompozyt podłączony do paru złączy i audio oczywiście, no ale tego nie widać. Bierzemy kabel tak i mamy wszystkie piny tak wyciągnięte i jest super. Jeżeli chodzi o złącza, to te też są takie same tutaj, nic jakby nie ma żadnego znaczenia. Taki rodzaj wtyczki ma Mega Drive 2, czyli to jest V, tak po prostu. I tutaj mamy wypuszczone kable audio, jeden i drugi. I teraz tak, różnica jaka jest między moim kablem a kablem tym chińskim jest to, że mój kabel ma sygnał audio wypuszczony tak. Tu z wtyczki, widzicie z tyłu wyjścia konsoli, tu się łączy, mamy mini jacka i ten kabel audio, sygnał audio idzie całą drogę na zewnątrz, aż do samej wtyczki tutaj. Tak, do samej wtyczki tutaj i on tutaj się łączy. Co to oznacza? To, że możemy go wpiąć albo do zewnętrznego tutaj gniazda, tego z frontu konsoli, albo wpiąć go po prostu tutaj i mieć audio z tej wtyczki, czyli z tyłu konsoli. Nie, tutaj nie obcinamy sobie możliwości tył, przód, jeżeli chodzi o audio. Może nie mamy możliwości, może mamy popsute złącze albo coś, nie wiem, nieważne. Mamy generalnie możliwość albo z frontu, albo z tyłu i dzięki temu też cały sygnał audio idzie na zewnątrz kabla. Lewy, prawy audio, tak? I to jest dobre, nie idzie w środku, czyli jest odizolowany maksymalnie jak się da. Oczywiście tu się we wtyczce scart łączy, tak? Ale tego jakby nie unikniesz, musi tutaj tak być. Całkiem gdyby szedł na zewnątrz, to w ogóle już by była inna kwestia. Natomiast tutaj tak i łączy się we wtyczce. Natomiast w tym kablu jest tak, że kabel ma wyjście audio tutaj z przodu, z tyłu, przepraszam, od wyjścia konsoli mamy wtyczkę mini jack, którą musimy wpiąć w złącze konsoli z przodu, żeby mieć dźwięk. Bez wpięcia tego audio nie mamy dźwięku, po prostu nie wysłany jest z tyłu konsoli, nie jest wysłany sygnał audio, musi być wysłany tym i kabel wchodzi nam do tylnej wtyczki, do tej wtyczki z tyłu konsoli i idzie przez całą długość kabla aż do złącza scart. Dlaczego nie zrobili tego tak jak tutaj, czyli że sygnał audio jest odseparowany na zewnątrz? Cały ten sygnał, w sensie kabel, tylko wpuścili go tak o. To nie ma sensu, bo to co to daje? Bo generalnie no to co? No to idzie audio i tak zakłócenia jak mają być w kablu, to będą w kablu. Czemu zrobili tak, że to z frontu nie mogli już puścić stąd? Ja wiem, że tutaj może być lepsze audio, tak? Regulacja głośności i tak dalej, różne tego typu rzeczy. No ale to bez sensu, mogli puścić ten sygnał na zewnątrz, wypuścić ten cinch stąd, nie? A nie stąd. Tak jak tutaj, jest fajnie zrobione. Albo stąd, albo stąd. Sobie wybierasz. Super, to rozwiązanie jest świetne, to rozwiązanie jest pierwsza klasa. Naprawdę mega. A tutaj tak troszeczkę nie tak. Musimy mieć sprawne złącze audio z przodu konsoli, żeby mieć w ogóle audio na tym kablu. I stąd też grubość tego kabla, bo słuchajcie, kanał audio, lewy, prawy kanał audio, czyli cincze idą sobie po prostu tutaj w głównej żyle. Dlatego ten jest cieńszy, bo ta żyła idzie na zewnątrz, byłoby jeszcze grubsze, zobaczcie. Natomiast, znaczy to jest w oplocie, ja wiem, tak mniej więcej. A tutaj mamy w środku, w tym kablu, w głównej żyle, idzie też audio. Dlatego ten kabel jest po prostu grubszy, a ten jest po prostu cieńszy. Jest szansa, że one tak naprawdę w środku, jeżeli chodzi o jakąś izolację i tak dalej, grubość tych żył, miedziane te kabelki są takiej samej grubości, czyli są dobre. Ten kabel daje mega dobrej jakości sygnał audio wideo, ten daje, zobaczymy jaki sygnał, mam nadzieję, że też dobry, za chwilę sobie to porównamy. I tyle w temacie. Różnice są głównie takie w tym audio, a tak ogólnie na pierwszy rzut oka nie ma żadnych za bardzo, tak, w jakości wykonania i tak dalej, bo jakość wykonania tego chińskiego jest bardzo dobra. Tutaj nic nie wypada, wszystko jest pięknie jak należy, tutaj wszystko jest super, tak. Jakość wykonania jest naprawdę pierwsza klasa, tak jak w tym moim robionym na zamówieniu kablu od Defu. Dobra, i tyle w temacie porównania. Teraz, no cóż, lecimy dalej z tematem. No dobra, a teraz przyszedł czas na próbki audio-wideo. Najpierw mój kabel od Defu, a później ten z AliExpress. A żeby pokazać najlepiej te ewentualne różnice, całość sygnał przepuszczam przez OSSC w trybie razy 5 i przechwytuję graberem AverMedia Live Gamer 4K. To powinno pokazać różnice, jeżeli jakieś będą.
Dobrze, słuchajcie, co ja muszę dodawać? Widzieliście jakieś różnice? Bo ja nie. Jeżeli jakieś są, to są one kosmetyczne i dla zwykłego gracza, który jednak szuka dobrej jakości, będą niezauważalne. Ja nie widzę żadnych, dla mnie nie ma żadnej różnicy, czy to na obrazie, czy to na dźwięku, zatem to jest jak najbardziej w porządku. Jedyny minus, jaki zauważam w tym kablu, w sumie dwa minusy, to jest to, że kabel audio jest wypuszczany tutaj z tego gniazda w konsoli i mamy kabelek, który musimy sobie wpiąć do złącza mini jack z przodu, z frontu konsoli. A i tak wchodzi do kabla i przesyłany jest całym kablem do złącza scart. Dlaczego tak? Nie mógł być puszczony na zewnątrz? Nie wiem, jakoś łączony ewentualnie z drugiej strony, żeby tu wychodził i był wpinany do konsoli, żeby nie szedł przez cały kabel. Może mnie poprawcie, jeżeli się mylę, natomiast wydaje mi się, że jeżeli kabel audio idzie w całym takim, kabelek audio, żyła audio idzie w całym kablu, tak razem z innymi przewodami, wtedy mogą następować pewne zakłócenia dźwięku, obrazu też. Także z drugiej strony, długi, nie wiem, zrobili to tak. Ja mam od kabla DFU tak, że mam wypuszczony z tej strony i tu przy wtyczce mogę go odpiąć, czyli puścić sobie mogę audio i tak audio cały czas idzie na zewnątrz. Mogę odpiąć sobie audio i puścić z przodu konsoli i tak jest wszystko na zewnątrz, tylko tu wszystko wchodzi zawsze do wtyczki tutaj scart. No nic, nie wiem, to to jest na minus. Czemu tak zrobili, nie wiem. No i jeżeli nie będziemy mieli sprawnego złącza audio w konsoli, tego frontowego, to mamy po audio, mamy po dźwięku. Musimy mieć sprawne złącze audio. Niby nie problem, tak? No ale musimy mieć sprawne, inaczej nie będziemy mieli dźwięku. No cóż, tak to właśnie zrobili. To jest trochę na minus. Drugi minus jest jeszcze taki, że strasznie śmierdzi ten kabel. Wiecie, jak śmierdzi tani chiński plastik? No, to tutaj takie coś jest. Słuchajcie, mam nadzieję, no, że to wywietrzeje z czasem i nie będzie tak łoić. Natomiast na chwilę obecną śmierdzi. Śmierdzi bardzo przyjemnie. No nic, taki minus, coś za coś, natomiast jakościowo, jak widzieliście, jest jak najbardziej ok, więc polecam. Za kwotę 56 zł jak najbardziej warto, tak mi się wydaje. Link, gdzie kupiłem ten kabel, znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeżeli ktoś chce się zainteresować, 56 zł razem z kosztami wysyłki. Na chwilę, kiedy to kupiłem. Może być taniej, może być drożej, zależy. I od razu mówię, sprzedawca, od którego ten kabel tutaj do aukcji wrzucę, może ma też inne kable, nie sprawdzałem, to nie oznacza, że wszystkie są takie same. Ba, to nawet nie oznacza, że taki sam kabel kupicie u niego będzie taki sam jak ten. U Chińczyków różnie bywa, to samo, ale nie to samo. Wiecie, o czym mówię. Także wiecie, ten jest dobry, jeżeli dorwiecie taki, będzie dobry, będziecie zadowoleni. Także tak to właśnie wygląda. Pomimo minusów delikatnych, warto się nim zainteresować, bo za 56 zł dostaniecie jakieś tanie Chińczyki u nas na Allegro i będziecie bardzo nieszczęśliwi, bo będzie buczeć, bo będzie jakieś walić smużenia i tak dalej, artefakty. Ten jest super i tego polecam. A w tym odcinku było tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.